Raz jeden, a drugi raz jak mnie zdradziła. Wtedy ją pokochałem. No, ale ja uważam, że uczciwość nakazuje, że należy być z tym, kogo się kocha. Nawet kosztem nieszczęścia drugiego człowieka. Dlatego, że bycie z kimś, kogo się nie kocha, jest nieszczęściem większym.
Nic się nie słyszę, nic.
Cześć. Buch. Za miłość, tak, oczywiście. No, w imię Ojca i Syna Strindberga zaczyna.
Ja się rozbieram, bo ci boję się.
Dobra. Aha, aha.
Ty słyszysz?
Pewnie, że się rozbierz. Pantofle, to jest prawda o mnie. I dziurawe jeszcze tu mole mi zjadły. Nie zauważyłem.
Nie ma, ale tylko Bara sobie tutaj baraszkuje.
O, o, o. A, to jest, tak jest. Tak jest, o. Tak się jedzie wygodnie. Bo mnie buty cisną. O.
Czytałam horoskop.
Nie mam bardzo dobry horoskop zawsze już. Który nie wierzę, nigdy, wiesz?
Wszyscy mają bardzo dobre.
Nie.
A, nie tylko.
Jak mnie by chciało iść tak, jak ja mam w horoskopach, to ja powinnam się iść i nie wiem, gdzie mieszkać.
Nie tylko, ma pan był głupszy.
To mój pan żona już powiedział za mnie, a jestem przypadna.
Byłem w Heidelbergu na deptaku w sobotę. Tłum ludzi. I kupowałem gazetę. Nagle podchodzi pani taka, balzakowska. Patrzy na mnie i mówi, Holoubek. Ja mówię, nie, podobny. Holoubek! No to powiedziałem, nazywam się Hanuszkiewicz, proszę pani. A mówiłam Holoubek i poszła. Aha, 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 aha. Mój przyjaciel Leszek Ostrowski, jak mu się skarżyłem, że ja mam z Kucówną obóz koncentracyjny, odetchnąć nie mogę, wyjść z domu nie mogę, z dziewczyną się umówić nie mogę, zazdrosna, ta władczyni. A jak siedzę w domu, to się mną nie interesuje. Interesuje się mną od momentu, kiedy wychodzę z domu. My mam obóz koncentracyjny, komfortowy, ale obóz. A on mówi, wiesz co? Na starość taki obozik koncentracyjny, komfortowy. Zastanów się, nie jest źle. Rosół lubię, barszcz lubię, knedle ze śliwkami lubię, sałatę grecką lubię. Wszystko, co mi gotuje moja żona i poprzednia żona też. To ja. O co chodzi? <laughs> Dobra.
Ba.